Witajcie ponownie na kanale. Z tej strony Aga. Co prawda lato się dopiero kończy i jeszcze nawet nie mamy jesieni, ale w światku skrapowym już trwają przygotowania do sezonu świątecznego. Z racji tego, że A.B.Studio wypuściło nową kolekcję stempli właśnie w tematyce świątecznej, stąd i dzisiejsza kartka. A skoro stemple od A.B.Studio, to i oczywiście styl clean and simple. Dzisiejszy tutorial dedykuję osobom początkującym, które mają małą wprawę z tuszowaniem albo nie mają też pomysłu, jak zrobić prostą pracę świąteczną z wykorzystaniem tuszy. Ja akurat postawiłam na tuszę Oxide. W przeciwieństwie do standardowych distress inków, oxidy bardzo ładnie ze sobą się mieszają, ale też są znacznie przyjemniejsze i prostsze do wykonywania tła niż tamte. Do wykonania tła wykorzystuję tylko dwa kolory oxidów, Tumbled Glass oraz Blueprint Sketch. Pierwszy kolor, jaśniejszy, nakładam tak, aby nie dochodził on do końca kartki, a lekką chmurką przechodził w kolor bieli. Dzięki czemu w łatwy sposób uzyskamy stopniowanie kolorów od najciemniejszego do najjaśniejszego. Bądźcie jednak ostrożni przy kolorze ciemnym. Ja postawiłam na dość mocny kolor, ze względu na to, że po prostu nie mam innego w kolekcji, ale jak widzicie, przy odrobinie wprawy i przy użyciu szczoteczki, to ma tutaj znaczenie, można bardzo ładnie te kolory ze sobą rozblendować. No właśnie, wspominam tutaj szczoteczkę. Ona ma tutaj kluczowe znaczenie, dlatego że w przeciwieństwie do gąbeczki nabiera tego tuszu mniej, ale też nie wbija się ten tusz we włosie. W związku z tym bardzo łatwo jest wyblendować kolory ze sobą, a także nie narobić dosyć dużych plam, tak jak na przykład można to zrobić w przypadku gąbeczki. Oczywiście, jeżeli macie wprawę, no to już w tym momencie nie ma większego znaczenia, ale jeżeli jesteście początkującymi tuszoholikami, to wtedy naprawdę polecam szczoteczkę. Najprostszym sposobem robienia efektu śniegu to jest po pierwsze użycie zwykłej wody i pochlapania dość drobnym pędzelkiem, albo tego typu akwarelowym, jak tutaj widzicie, albo wachlarzowym. Ważne w tym, żeby te kropelki nie były zbyt duże i zbyt gęsto upakowane. A to dlatego, że dodamy za chwilę kolejną warstwę i to będą chlapnięcia, tym razem białą farbką akwarelową Colorex. Jak już wiecie po moich filmikach, jest to jeden z moich ulubionych sposobów na chlapnięcia na pracach wszelkiego rodzaju.
Teraz będziemy budować zaspy śnieżne. Najprostszym sposobem na taki efekt jest po prostu wzięcie białego papieru, czy to akwarelowego, czy po prostu zwykłego brystolu i odarcie jednej części, tworząc takie eski floreski, coś na kształt właśnie zasp śnieżnych. Dla lepszego efektu śniegu przyklejamy stroną, gdzie nie widać tego oddarcia, ponieważ jak będziecie drzeć papier, to zobaczycie tą różnicę, że z jednej strony widać jakby część papieru, która zostaje, a z drugiej jest jakby równy papier. I ja nie docięłam papieru na początku równo razem z kartką, dlatego robię to zaraz po przyklejeniu moich zasp śnieżnych do kartki. I jak zapewne chwilę temu zauważyliście, na moim tle była czarna ramka. Uznałam jednak, że nie wygląda ona zbyt elegancko i przy okazji przycinania śniegu przycięłam również i ją, dzięki czemu mam bardzo ładne przejście bez żadnych dodatkowych elementów. Tym razem pominęłam kolorowanie obrazków, ale jeżeli chcecie wiedzieć, jak to zrobić, to odsyłam Was do jednego z moich filmików. Link znajdziecie w prawym górnym rogu na ekranie. Po pokolorowaniu i wycięciu głównych bohaterów tej kartki pozostaje jedynie ich przyklejenie w odpowiednich miejscach. Tym razem wybrałam trzy postaci, trzy pingwinki i żeby już dopełnić świątecznej atmosfery, napis Radosnych Świąt. Listę wszystkich produktów, jakie wykorzystałam do zrobienia tej kartki, znajdziecie jak zawsze na dole w opisie pod filmem.
Tu przy okazji dam Wam znać na temat jednej z nowości, chociaż nie wiem, czy aż tak super nowych, ale w A.B Studio, a mianowicie bloczka do stemplowania. W sklepie A.B Studio znajdziecie kilka rozmiarów i kształtów tych bloczków. Ja tu akurat wykorzystuję okrągły, ale mam jeszcze kwadratowy i podłużny prostokątny. Bloczki są bardzo fajne, lekkie, ładnie zaokrąglone, no i oczywiście też mają logo A.B Studio. Stemple dobrze się ich trzymają, bardzo wygodnie się stempluje za ich pomocą, także jeżeli szukacie całkiem przyjemnych bloczków do stempli, to bardzo polecam. Natomiast w kwestii osób niewprawionych albo początkujących przy takich stawianiach napisów już bezpośrednio na pracy, to jednak polecałabym albo zrobić to wcześniej, albo wykorzystać tablicę do stemplowania, bo jednak można zepsuć sobie całą pracę złą odbitką. A platforma do stemplowania zawsze Wam daje szansę do jeszcze ponownego odbicia w tym samym miejscu stempla. Na koniec pracy dodaję jeszcze delikatne cieniowanie pod pingwinkami, tak żeby już wszystkie elementy ze sobą współgrały i żeby stworzyć odrobinę głębi. Dodałam również odrobinę brokatu, tak żeby w pracy coś się delikatnie skrzyło. Tym razem nie są to kropelki Nuvo, a po prostu klej Magic, którym porobiłam takie kropeczki imitujące śnieg i posypałam je brokatem. Dodałam również klej pod zwierzakami, tak aby imitowało to skrzący się śnieg. I tak wygląda skończona praca. Mam nadzieję, że mój tutorial przypadł Wam do gustu i że szczególnie tym, którzy po raz pierwszy sięgają po tusze Distress, pomoże w oswojeniu się z tym medium. Z mojej strony to już wszystko. Zachęcam jednak do pozostania na moim kanale i obejrzenia innych moich tutoriali. Linki do nich znajdziecie po prawej stronie ekranu. Do następnego razu. Hej, hej!